No niestety przerwało mi filmik, ale no jedziemy dalej. Będziemy go kleić, także zobaczymy, co będzie dalej. Zobaczmy, drogie wagusie, co w waszych finansach, tak? Co tu się będzie działo. No słuchajcie, paź kielichów, król kielichów, król monet, as monet. Wow, coś wielkiego. Coś wielkiego tutaj, no spełnienie, spełnienie i królowa kielichów, no może kogoś poznacie w pracy, z kim możecie stworzyć kiedyś w przyszłości wspólny biznes, tak? Na coś czekacie. Tutaj jesteście po... Nie odbieram tej karty jako negatywnej, tylko już coś złego minęło, tak? Bo as monet mówi o czymś nowym. Ja tutaj dociągnę karty, o co tutaj chodzi. Wy na coś czekacie, nie wiem, czy na jakiś kredyt, czy na coś, co się sprawy posuną do przodu. No albo czekacie na podjęcie decyzji, tak? Tutaj macie też wybory, bo król monet i król kielichów. No może macie dwie opcje do wyboru, tak? No ale słuchajcie tutaj, no uważajcie też na romans w pracy, bo tu jeśli będzie faktycznie ten romans w pracy, no to może tutaj być troszeczkę ciężko, tak? Ciężkie energie, może będziecie próbować tu coś ukrywać. Niemniej jest gorąco, albo będziecie się odcinać od tych ciężkich energii, no bo jest as monet i as buław, czyli as buław mówi o, pomimo to, że jest ciężko, trzeba działać, tak? Czyli no i robicie to, co kochacie, więc tutaj jest odpoczywacie, ale macie też taki lęk i strach, strachy na lachy, że tak powiem, tak? Boicie się czegoś. I tutaj jest i te 10 buław, jak i 9 buław. Nie ma się czego obawiać. Kierujcie się wnętrzem, miłością, a dojdziecie do sukcesu, tak? Więc tutaj nie ma czego się obawiać. Może będziecie mieć tutaj osobę, która będzie Was wspomagała tutaj, jeśli chodzi o pracę. Więc no, szykuje się fajnie i dosyć stabilnie. As monet to jest coś nowego, as buław też jest coś nowego. No kielichy, czyli robicie to, co kochacie. No więc może z kimś będziecie tworzyć coś, jakieś dzieło stworzycie fajne. Także no fajnie, zobaczmy, co w uczuciach, słuchajcie. No też piękne karty. Ktoś z przeszłości może do Was się tutaj odezwać i będziecie, spotkacie się i będziecie świętować. No i się może narodzić piękne uczucie.
No słuchajcie, cesarz, sukces. No coś jest na rzeczy, słuchajcie, coś jest na rzeczy. Wy tutaj macie piękne energie, ja to opuszczę, żebyście też widzieli te karty, bo no zobaczcie, tutaj jest świętowanie, kogoś spotkacie z przeszłości. No i co? No i będziecie błyszczeć w miesiącu styczniu, tak? Także tutaj będziecie spełniać swoje, albo to są też marzenia z przeszłości, z dzieciństwa, że będziecie realizować to i będziecie świętować dzięki temu. Także tutaj dużo pracy, jak i nad związkiem, jak i nad, nie wiem, tak to odbieram, że tutaj albo się szykuje Wam romans w pracy i to się będzie rozwijało i będziecie pracować nad jakimś wspólnym projektem. Coś tu się ma na rzeczy, tak? Bo skoro w uczuciach macie też as monet i tutaj jest też as kielichów. No w stałych związkach no może się pojawić też no dzidzia, tak? Czyli tutaj przemiany albo wchodzicie na wyższy level. W każdym bądź razie tutaj przemiany, ogromne przemiany, ale już coś na dłużej, tak? Tu mogę podciągnąć też, bo jak jest ten cesarz, czyli królowa pentakli, również może być do pary, tak? No chociaż ten cesarz też jako król też może być. Także tutaj niemniej no osoba gorąca, to może być z trygonu ognia, czyli to może być baran, lew lub strzelec. Ktoś tutaj się będzie kręcił. To może być osoba z przeszłości, która wraca do Was. Niemniej tutaj tak jakby ta znajomość przemienia się w coś zupełnie innego, na innym poziomie już, no bardziej na takim, jeżeli byliście w romansie i to tak jakby się nie rozwijało, to w miesiącu styczniu to pójdzie tak jakby w innym kierunku, tak? Dobrze, zobaczmy, co będzie się działo. Uff. Powiem tak, bo to również może się dotyczyć tego, co wcześniej powiedziałam. Słuchajcie, często lis mówi o tym, że ktoś wredny, nie do końca uczciwy, ale no tu jest też ten przyjaciel, tak? Gdyby był ten lis obok karty psa, to bym powiedziała, że naprawdę wredny przyjaciel. Ale tu postrzegam tego lisa jako osobę, która jest Jak król buław, tak? Czyli swoją sylwetką, swoją postacią zwraca na siebie uwagę. To może być osoba również ruda. To może być również osoba czerwonoskóra. Osoba, która jest wyrzeźbiona, jest wiernym przyjacielem. I to tak jak jest, jakby miała się pojawić, tak samo to dotyczy kobiety, tak? Która ma, no, jeśli chodzi o rzeźbę swojego ciała, ma uwydatnioną, zwraca na siebie swoim wyglądem uwagę. To może być prezent, prezent od losu dla Was. Ktoś na dłużej, wierny przyjaciel. I słuchajcie, tu jest tak, że to może wpłynąć na Wasze życie uczuciowe i przyszłość. Jeśli chodzi o zdrowie, no to tak jakby tutaj jest jakaś choroba nierozpoznana, tak? Coś do przebadania, bo no coś ma się na rzeczy, jeśli chodzi o Wasz układ hormonalny i jeśli chodzi o układ immunologiczny, ogólnie odporność, tak? Czyli warto tutaj jakieś witaminki, czymś się wspomóc po prostu, by ta Wasza odporność się wzmocniła. Mogą być alergie również, nawet może nieodkryte alergie na zwierzaki. Uważajcie też, obserwujcie swoje ciało, swoje, jeśli chodzi o pieprzyki, jeśli chodzi o jakieś narośla, guzki, tak? Tutaj bądźcie pod tym kątem ostrożni, bo tutaj może się coś dziać. No karty też mówią, żeby no, coś zmienić. Może tutaj chodzi o to, żeby więcej spacerować, jeżeli macie czworonoga, tak? Albo popracować nad swoją sylwetką, albo zmienić kolor włosów na przykład. Zrobić coś dla siebie, jakąś metamorfozę, być przebiegłym też, tak? Tutaj obserwować to, co się dzieje i po prostu nie dać się skrzywdzić. Niemniej odbieram te karty pozytywnie, nie negatywnie, więc tutaj po prostu no, może ktoś się pojawić w waszym życiu, może jakiś cudzoziemiec. No, uważajcie. Albo bardzo też osoba uduchowiona, tak? Taka dojrzała, więc tutaj no, coś jest na rzeczy. Więc na początku może będzie też ta osoba nieufna, tak? Może być też tak, że ta osoba będzie nieufna, albo wy nie będziecie tej osobie ufać. No, oczywiście trzeba się poznać. No, jeżeli coś mieliście z przeszłości z tą osobą, która was tak jakby no, na początku troszeczkę oszukała, no to ciężko też tej osobie zaufać, tak? Więc ta osoba po prostu to nad tym zaufaniem będzie musiała popracować, tak? Ale ona tak jakby moim zdaniem powraca po to, że już tak jakby z podwiniętym ogonem, bo ona wraca, że zrozumiała, że Że przyjaźń, że nie tylko seks jest ważny, tylko przyjaźń również, tak? Bo tutaj jest ten piesek, czyli wierny przyjaciel. Więc tu przyjemności, tak jakby on się odwraca, tak? Ten pan od tych przyjemności, tak? I ten lis też się odwraca od tych przyjemności, czyli to niekoniecznie jest najważniejsze. Najważniejsza jest przyjaźń, poszanowanie, szacunek, no również wygląd, tak? Czyli tutaj tak jakby ta osoba uzna i dojrzeje do tego, że jednak jesteście istotną osobą dla niej. Tylko co jest istotne, bo ja tutaj też odbieram, jeżeli jest ten szop, tak, wynalazca, może właśnie ta osoba jako szop odkrywa sam w sobie, że masz się zdecydować, tak, i zastanowić, czego tak naprawdę chcesz, jakie masz pomysły, które możesz po prostu zatwierdzić. Unikaj oszukiwania i praktykuj uczciwość, tak? Być może ta karta też mówi o tym, żeby samego siebie nie oszukiwać, tak? Że ta osoba z przeszłości was oszukiwała. Wy nauczcie się stawiać też granice, tak? Żeby ta osoba was nie oszukiwała i wy sami, żebyście się nie oszukiwali, tak? Być może to jest istotne, żeby tutaj po prostu umieć wyznaczyć granice. Słuchaj, jeżeli robisz tak, a nie inaczej, no to ja wyznaczam granice. Nie pozwólcie skrzywdzić swojego jestestwa. I chodzi tutaj o to, żeby być właśnie uczciwym ze samym sobą, tak? Masz wiele ról i potrafisz je łączyć, z nimi dobrze żonglować. Nimi dobrze żonglować. Czyli skoro macie wiele ról do spełnienia, czy jakiś cel, może sami sobie stawiacie cel, ale jednocześnie tutaj chodzi o to, że no każdy tak jakby pojawia się w naszym życiu, jak i my rodzimy się po coś, tak? Czyli mamy jakąś misję do spełnienia i o to tutaj chodzi, żeby tu coś zrobić, zmienić tutaj. No a to, że możemy tymi rolami żonglować, to jest to, że mamy jakiś wybór, tak? No i właśnie tu jest kolejna karta, ucz się z życia, czyli to, co powiedziałam, wyznaczaj granice, ale jednocześnie nie popełniaj tych samych błędów, tak? Bo jeżeli będziesz popełniał te same błędy, no to jest bez sensu. Wyznacz granice dotąd i nie dalej. Jeżeli znowu ta osoba będzie próbowała zrobić to samo z wami, no to znowu sobie zrobicie tak zwane kuku, krzywdę. Więc jeżeli ta osoba pojawia się po raz drugi w waszym życiu i wy na to pozwolicie i nie wyznaczycie tych granic, to nie miejcie pretensji, że ta osoba was skrzywdziła, tylko do samych siebie, że wy na to pozwoliliście, że wy znowu popełniliście ten sam błąd. Więc tutaj macie dokładną instrukcję, tak? Ta żarówka się tu zapaliła. Czyli to jest to ostrzeżenie. Ucz się z życia, żeby nie popełniać tych samych błędów. Jeżeli wyczuwacie niepokój i jakieś intencje, że coś Wam intuicja podpowiada, że coś nie gra, no to po prostu starajcie się to wyjaśnić, tak? Bo tu chodzi właśnie o tę prawdę, że unikaj oszukiwania i praktykuj uczciwość. Uczciwość, żeby być uczciwym ze samym sobą, z tą drugą osobą, jak i również, żeby ta osoba wobec Was była uczciwa. Tak? No i tego Wam życzę, słuchajcie, dużo miłości, uczciwości, spełnienia marzeń na ten miesiąc styczeń 2021. Pomimo trudnych energii, słuchajcie, musimy myśleć pozytywnie i damy radę. Wszystkiego dobrego, ściskam Was cieplutko, buziaczki, do następnego razu, pa!